Impuls 2 właśnie stoi bez wygaszony poza stacją. To jest znacznik. Stoi, zatrzymał się, wygasił się. Dziwne. Dziwne to jest Kolei Wielkopolskich. To jest Impuls 2, to jest 360 WE WHD 005B, czyli od tamtej kabiny jest, to jest stacja Grodzisk Wielkopolski. Zatrzymał się, stoi Koleje Wielkopolskie i właśnie ze mną jest
Matelor!
No, właśnie jest ze mną Matelor i będziemy czekać może za szynobusem, nie wiem. I to jest Impuls 2, jak się nie mylę.
No właśnie, więc Tak.
Chyba.
U mnie na kanale też będziecie, bo to jest nasz wspólny filmik, jesteśmy razem na dworcu, więc będą dwa prawie takie same odcinki. Więc proszę nie oskarżać o spamienie filmów, że ja spamię od Kacpra Maszynisty filmy.
Koniec plagiem. To jest To jest, poczekaj.
Czy on spami ode mnie, to nie.
Newag.
Bo to jest właśnie inaczej.
Newag. To jest klimatyzacja tu jest, ogrzewania. Tu przy kółkach. 64 miejsca siedzące. Masa hamulcowa 228 ton. I no, tutaj mamy drzwi, podest. No, co jeszcze mamy tu? Nawet jest orzeł, znak Koleje Wielkopolskie.
Może jak niektórym się nie podobają barwy Wielkopolskie, a są one tylko na moim kanale, to nie przejmujcie się. Będzie możliwe
Impuls 2, jak się nie mylę. No. I kurde. Idę na koniec peronu. O. On się... Nie wiem, czy to jest w tym szynobusie, czy w tym budynku, ale to jest ten Impuls 2 i to jest kabina A, a po drugiej stronie B. Tutaj chyba nie ma pierwszych klas.
I za kilka minut przyjedzie drugi szynobus. No i tu to są dwuosiowe kółka. Miejsce siedzące 64, też mówiłem. No i dużo, dużo więcej. O, tutaj jest jakiś znacznik. Nie da się przeczytać, bo za daleko. I tutaj w tej części środkowej są miejsca 42 siedzących. A w drugim to tyle samo. I to jest same dwuklasy. Cześć i czołem. A jeszcze tutaj jest maksymalna liczba podróżujących w pojeździe to 113 w tym oto szynobusie, albo znaczy Impulsie 2, jak się nie mylę. To jest jakiś dziwny słup kilometrowy, który chyba nawet nie ma jakiej liczby. Zobaczę. No nie ma. Dziwne. O, zapowiadają.
Pociąg osobowy PKM 3 ze stacji Gołańcz do stacji Wolsztyn przez Rakoniewice wjedzie wyjątkowo na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg osobowy PKM 3 ze stacji Gołańcz do stacji Wolsztyn przez Rakoniewice wjedzie wyjątkowo na tor trzeci przy peronie drugim.
Zapowiadają.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Szanowni Państwo, w związku z trwającą epidemią koronawirusa prosimy dla własnego bezpieczeństwa o zachowanie dystansu co najmniej 2 metrów i zakrywanie ust i nosa przy pomocy maseczek ochronnych. Prosimy o zajmowanie równomiernie miejsc w całym pociągu i przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa w trakcie podróży pociągiem przy pomocy maseczek ochronnych.
No. To było zapowiadanie pociągu. I to już dzisiaj kończymy. Cześć i czołem.